Zapoznajmy się z programem Word. Pierwsza rzecz, o której trzeba wiedzieć, to tutaj po lewej stronie u góry znajduje się menu plik, które jeżeli klikniemy, okaże się, że wygląda odrobinę inaczej niż w przypadku starszych programów, ale o nim będziemy mówili trochę później, więc na razie kliknę z powrotem, żeby zniknęło. Kolejna rzecz to jest tak zwana wstążka. Wstążka to jest wszystko to, co tutaj u góry widzimy. To całe menu podzielone jest na zakładki. Zobaczmy. Mamy zakładkę narzędzia główne, potem wstawianie, układ strony, odwołania, korespondencja i tak dalej. To wszystko składa się na wstążkę. Wstążka może być w postaci rozwiniętej, tak jak teraz, lub zwiniętej. Czyli, aby zwinąć wstążkę, trzeba kliknąć prawym przyciskiem myszy na którejś z menu wstążki i wybrać minimalizuj wstążkę. W tej chwili wstążka jest w wersji zwiniętej i jeżeli kliknę na którąś z opcji, to ona się rozwija na chwilę, tak? Więc jeżeli kliknę sobie z powrotem gdzie indziej, to zwinie się z powrotem. Standardowo wstążka jest rozwinięta, więc ja ją sobie również rozwinę. Kliknę znowu prawym przyciskiem myszy i wybiorę minimalizuj wstążkę. Widzimy całą wstążkę. Popatrzmy, jak wyglądają poszczególne zakładki. Pierwszą zakładką są narzędzia główne. Tutaj znajdziemy opcje, które najczęściej używamy, czyli na przykład kopiuj, wklej, wytnij, tudzież pogrubienie czcionki, pochylenie, podkreślenie itd., itd. Czyli są to rzeczy, które używamy na bieżąco, pisząc jakikolwiek dokument. Następna zakładka to jest wstawianie. Tutaj wchodzimy wtedy, kiedy chcemy wstawić do naszego dokumentu jakieś obrazy, jakieś kształty, jakieś wykresy bądź tego typu rzeczy. Także jeżeli chcemy coś wstawić, to intuicyjnie zakładka wstawianie. Następnie układ strony. Tutaj za każdym razem, gdy chcemy dostosować nasz dokument do jakiegoś standardu, albo do wydruku, albo wstawić kolumny, zmienić orientację, żeby zamiast w pionie był w poziomie pisany, te rzeczy ustawiamy w zakładce układ strony. Następną zakładką są odwołania. I tutaj wszelkiego rodzaju przypisy, tudzież spisy treści. Takie rzeczy znajdziemy właśnie w odwołaniach. Następna sprawa to korespondencja seryjna. Służy ona do wysyłania listów, na przykład tego samego listu do wielu adresatów albo podobnego listu do wielu adresatów. O tym będziemy mówić trochę później.
Następnie recenzja. Tutaj znajdziemy takie rzeczy jak dodawanie komentarzy, tudzież sprawdzanie pisowni, takie edytorskie sprawy. Następnie wybieramy zakładkę widok i tutaj jest, jak wygląda nasz dokument w tej chwili, tak? Jak my nim będziemy, na jakim dokumencie będziemy pracować, czy to będzie dokument w dużym powiększeniu, w małym. <clears throat> Przejdę z powrotem do narzędzi głównych. Zobaczmy. Nasza zakładka narzędzia główne jest podzielona na tak zwane sekcje. Tutaj na przykład mamy sekcję schowek, tak? I znajdujemy tutaj cztery opcje, czyli wklej, wytnij, kopiuj i malarz formatów. Tak samo znajdziemy sekcję czcionka, potem sekcję akapit, sekcję style i tak dalej, i tak dalej. Każda zakładka, na przykład wstawianie, również jest podzielona na sekcje, na przykład strony, tabele, ilustracje, łącza i tak dalej, i tak dalej. I w każdej możemy takie rzeczy znaleźć. Wrócę z powrotem do narzędzi głównych. W zakładce nie zawsze wszystkie opcje się zmieszczą. Nie wszystkie opcje w danej sekcji są widoczne. Aby zobaczyć wszystkie opcje, trzeba kliknąć tutaj ten przycisk. Jest on mało widoczny, ale można się przyzwyczaić. No i teraz widzę na przykład wszystkie opcje czcionki, jakie są dostępne. Na przykład, jak widać tutaj, ciężko by było nam znaleźć opcję jak kapitaliki albo wszystkie wersaliki. Oczywiście ktoś to by bardzo chciał, pewno by znalazł, aczkolwiek łatwiej jest to tutaj zrobić. Także dodatkowe opcje danej sekcji możemy sobie znaleźć właśnie w takich miejscach.